Mam świadomość, iż mówiłem w poprzedniej recenzji, że dobrze jest rotować tematyką książek, czyli raz przeczytać historię, raz przeczytać fantastykę, innym razem sensację. I rzeczywiście wciąż podtrzymuję to zdanie, aczkolwiek często zdarzają się takie sytuacje, iż najlepszym rozwiązaniem będzie iść za ciosem. Ma to miejsce wtedy, kiedy na przykład rozpoczynamy czytanie jakiegoś cyklu. W momencie, kiedy skończyliśmy pierwszy tom, a mamy już pod ręką drugi, dobrze jest przeczytać od razu następny, żeby po pierwsze nie zapomnieć tego, co przeczytaliśmy w pierwszym tomie, a po drugie, żeby nasycić swoją ciekawość, jak się cała akcja rozwinie. Książka Piotra Zychowicza pod tytułem Sowieci nie jest sensu stricto drugim tomem czy, czy kontynuacją, jest drugim tomem, ale nie jest kontynuacją opowieści o Żydach, bo jak sama nazwa mówi, opowiada już o innym narodzie, o innej społeczności, o innym państwie, można też pokusić się o takie stwierdzenie, ale trzeba też powiedzieć, że to jest kontynuacja opowieści o, o właśnie z pierwszej części. Nawet sama struktura pokazuje, iż Piotr Zychowicz trzyma się sprawdzonego sposobu przedstawiania i opisywania ważkiego dla niego tematu. W tym wypadku pochylił się nad państwem sowieckim, Związkiem Radzieckim i nad może nie społeczeństwem, nad zjawiskiem zwanym Sowiet, Sowietami. Bo trzeba powiedzieć, że chyba sensu stricto nigdy nie istniało naród sowiecki. On był w jakiś sposób kształtowany i w jakiś sposób kaleko został ukształtowany, ale jeśli chodzi o takie naprawdę podręcznikowe czy definicyjne nazwanie, to nigdy nie istniało coś takiego jak naród sowiecki. Są książki, które ciężko się czyta. Są książki, które ciężko się czyta nie dlatego, że są źle napisane, ale są książki, które czyta się dlatego ciężko, gdyż powinno czytać je się na klęczniku, na kolanach, cierpiąc z każdym słowem, które pojawia się przed naszymi oczyma i które wkracza do naszego mózgu. Niestety albo stety, taką ciężką książką są Sowieci. Dlaczego mówię niestety? Dlatego, że Człowiek nie chce, gdzieś we wnętrzu siebie nie chce dotykać tego, co najbardziej boli, tego, co będzie go bolało, aczkolwiek aby zrozumieć, aby nie popełniać na przyszłość tych samych błędów, warto jest z takimi książkami obcować, z takie książki czytać. Podobnie jeśli chodzi, jeśli chodzi o strukturę, to podobnie jak i w pierwszej części, czyli w Żydach, Piotr Zychowicz podzielił to na takie działy tematyczne, które do złudzenia przypominają strukturę zastosowaną w Żydach. Pierwszy dział, pierwsza część są to rozmowy o Sowietach i to jest cykl artykułów, cykl rozmów z przeróżnymi postaciami, zarówno postaciami nau- z nauki, z historykami, jak i również z socjologami. I tutaj chyba najbardziej zafrapowała mnie i najbardziej polecam wywiad z Piotrem, z Pawłem Wieczorkiewiczem, nie z Piotrem, przepraszam, z Pawłem Wieczorkiewiczem, ze znanym historykiem, moim zdaniem jednym z największych historyków tej doby, czyli naszych czasów współczesnych. I e, rozmowa dotyczy tematyki siedemnastego września. Czy jest szansa, aby ten siedemnastego września, czyli ten zdradziecki cios w plecy, a raczej, bo cios w plecy zadaje nam przyjaciel, a raczej zdradziecka napaść ze strony dwóch wrogów jednocześnie, czy może jeszcze raz się powtórzyć? Czy może i jaka jest odpowiedź Pawła Wieczorkiewicza, dowiecie się z samego artykułu. Drugą częścią, drugą częścią, drugim działem, można powiedzieć, w książce są antysowieci i tutaj ten, ta część, powiem szczerze, chyba najbardziej mnie zainteresowała, najba-, największe wrażenie na mnie zrobiła. Dlaczego? Dlatego, iż ukazywała postaci, trzy postaci osób, które, takich gigantów można powiedzieć, gigantów historii, o których przyznam się, że w ogóle nie wiedziałem, o trzech mężczyznach, którzy podjęli się nieziemskiego trudu, którzy zdecydowali się zrobić to, co przed nimi nikt nawet nie próbował, czyli walczyć z siłą, która jest nie do pokonania. I w tym wypadku walczyli właśnie z Sowietami. Następna część nosi nazwę Długie Macki G P U i tutaj ten dział poświęcony jest i omawia e, słynne e, i przewrotne wręcz akcje e, wywiadu, a raczej kontrwywiadu rosyjskiego, czy wywiadu wojskowego bardziej w tym wypadku, I najbardziej polecam w tej części rozdział po, zatytułowany Operacja Trust. Ci, którzy interesują się historią, na pewno wiedzą, o czym jest mowa, ale dobrze jest pogłębić ten temat. Dobrze jest zainteresować się, co autor nowego pokazuje, a raczej o czym przypomina, na co zwraca uwagę, bo jeśli ktoś ten temat zgłębia, to na pewno te wszystkie informacje zacytowane czy pokazane przez Piotra Zychowicza są mu znane, ale dobrze jest też spojrzeć na to z innej perspektywy. Czwarta część nosi nazwę Obca Planeta. I tutaj rzeczywiście chyba, najtra- a raczej w, w każdym przypadku jest, są trafne nazwy, ale tutaj chyba najtrafniejsze jest mm, nazwanie tego działu, dlatego że w tej części Piotr Zychowicz pokazuje karłowatość, kale, kalectwo, wynaturzenie całego systemu e, komunistycznego. Pokazuje, jak niszczącym e, tworem, jak wielkim zniszczeniem dla narodu rosyjskiego był sam system komunistyczny, sam system właśnie zniewolenia człowieka. No tutaj najbardziej polecam chyba pierwszy rozdział, czyli Stalinizm, system, którego nie było. Tu trafnie pokazuje, iż przez cały czas jesteśmy ogłupiani, przez cały czas jesteśmy um, fałszuje się przed naszymi oczami historię, która się wydarzyła. W jaki sposób? A no to musicie sami sięgnąć, przeczytać. Drugim chyba takim rozdziałem, który jest godny polecenia, jest to Hrabianka w łagrze. Pokazuje, czym był komunizm, czym było zniewolenie w oczach człowieka, a w, raczej w oczach kobiety, oczy, ujrzane oczyma kobiety, która była takim um, pięknym przykładem przedstawicielki elit, ale takich naprawdę elit. I, i w jaki sposób właśnie ta przedstawicielka elit zeszła do piekła i w jaki sposób to piekło przetrzymała i co nią powodowało, a raczej co, co dało jej siłę, i pokazuje, w jaki sposób można e, zderzyć się z pierwotnym złem, bo moim zdaniem taki komunizm to był, to było pierwotne zło. Ostatnia część, chyba naj, dla nas najbardziej bliska, jeśli chodzi o tematykę, nosi nazwę Cel Polacy. Tutaj Piotr Zychowicz koncentruje swoją uwagę na to, w jaki sposób Byliśmy my jako Polacy niszczeni przez system komunistyczny, przez komunizm, w jaki sposób wręcz dokonywano nieludzkich zbrodni na nas. Najbardziej taki bulwersujący, najbardziej chyba szokujący, o chyba najlepsze słowo, naj, najbardziej szokujący jest ostatni rozdział, Sowieckie gwałty na Polkach, bowiem pokazuje bezlitosne działanie i wręcz takie właśnie pierwotne zło, które wychodzi z Sowietów, wychodzi z żołnierzy radzieckich, którzy po prostu bezlitośnie, bez zastanowienia się dokonują gwałtów na, pola, na Polkach. Co więcej, też zwraca uwagę, że Polki były nie tylko gwałcone, ale też oślepiane. Powód był jeden, żeby ofiara nie mogła wskazać, kto dokonał na niej tego strasznego czynu. Tak jak powiedziałem, książka jest ciężka do czytania, ale książkę należy przeczytać. Ciężka jest do czytania w momencie, kiedy zaczynamy przyjmować treść, jaką ze sobą niesie, bo jeśli chodzi o czytanie jako sposób napisania i tak dalej, język to czyta się ją bardzo wartko, bardzo szybko, ale w momencie, kiedy zaczynamy wchodzić w tą treść, zaczynamy e, zastanawiać się nad tym, co przed naszymi oczami ukazuje Piotr Zychowicz, w tym momencie zaczyna być nam ciężko na duszy. Ta polecam z całego serca i polecam, abyście stanęli na wyżyny własnego, e, własnej siły woli i tą, tę książkę przeczytali. Jeszcze raz polecam.